Witamy w nowym repertuarze. Przedstawiamy w nim wybrane propozycje na nadchodzący tydzień. We wtorkowy wieczór zapraszamy na pierwszy odcinek nowego na naszej antenie, choć znanego programu Na Osi. W najbliższym odcinku jak zwykle zobaczymy testy ciężarówek, autobusów, samochodów dostawczych czy maszyn rolniczych. Odwiedzimy międzynarodowe targi samochodów użytkowych w Hannoverze oraz znaną naszym widzom imprezę AgroShow w Bednarach.
Jeździłam właśnie tym Fendtem. Jest to ogromny potwór. Dużą ilość koni mechanicznych posiada.
Na Osi we wtorek o 21:30.